Cześć siemanko, z tej strony Ditch.
Nie wiem czemu, ale kłamie.
W tym odcinku, krótkim, bo krótkim, będzie bicie piekielnego kościeja.
Wróciłam z zakupów, jego nie było w mieszkaniu. Przyszedł po chwili, teraz sobie przypomina.
Także nie przedłużając, zaczynamy.
Może chce zrzucić na mnie winę. Może to on.
Powiedziałaś mu, że ojciec chciał na niego donieść?
Nagrywam takie krótkie filmiki, bo od czegoś trzeba zacząć.
Teraz na to. A teraz ojciec powiedział, że dopilnuje, żeby przytrzymali mieszkanie Maxa.
A nie mam za bardzo na razie warunków, żeby nagrywać
Byłam wściekła, nienawidziłam. Ale nic bym mu nie zrobiła, naprawdę.
dłuższe.
Podobno nie było cię rano w pokoju. Co jest?
Byłem. Spałem.
A twoja dziewczyna uważa inaczej!
Widocznie kłamie. Spałem. Nigdzie nie wychodziłem. Zaatakowała ojca i teraz mnie wrabia.
Za chwilę będzie po kostku.
Nienawidziła go. Najchętniej by go zatłukła.
I zobaczymy, co nam odda.
Co mam ostatnie?
Tak?
Tak.
Wszystko?
To wszystko.
Ostatni cios. I uwaga! Kościanek karwasza. Mogło być gorzej.
Znalazłem to w reklamówce w koszu na śmieci.
Ale nie jest aż tak tragicznie.
Nóż był zawinięty w bluzę. Sprawca umył nóż.
Także to tyle w dzisiejszym odcinku.
Jest na nim odcisk palca.
Zachęcam do komentowania, subskrybowania kanału, łapek w górę
Krew należy do Słowika.
Dobra, bluza, możesz powiedzieć, czy to jest
i przedstawienia swojej opinii.
Mogła należeć do
Na razie, cześć.